Dzień dobry, ja jestem naukowcem, takim co od wirusów jest i ze mną dzisiaj jest inny taki pan od wirusów, taki dziad stary, trochę już łysieje. Dzień dobry, łysieje trochę faktycznie. I co chodzi z tym wirusem panu i tym ludziom? O co pan mi powiedzieć miał i miałem się dowiedzieć, a dalej nie wiem. No i pan podobno właśnie specjalistą jest od takich rzeczy. I ten może nam pan powie, może się pan pochwali. No to właśnie to jest problem taki, że ten wirus cały to jest broń biologiczna. To nie jest byle wirus, to jest broń biologiczna, tak jak nie wiem, jest broń atomowa taka, co zrzucili na Hiroshimę i Nagasaki. To nie jest ważne. No i właśnie to jest broń biologiczna, którą stworzyło państwo Izrael. Dokładnie tak, państwo Izrael, ponieważ, dlaczego tak sądzę? Ponieważ oni mieli szczepionkę, taką może nie do końca szczepionkę, w sensie taką, że cię wyleczy, ale taką już odpornościową na koronawirusa, zanim to wszystko się zaczęło i właśnie oni sobie to wypuścili, zanim, potwierdzam, zanim, podkreślam, zanim się wszystko zaczęło, to oni właśnie tą szczepionkę mieli i tak dalej, i tak dalej. Ale to niby może nic nie znaczyć, to mogą być po prostu czyste szczęście, bo sobie badali wirusa, tak jak ja sobie badam wirusa w swoim laboratorium, no ale to mogło być po prostu lucky, ale nie do końca, ponieważ ja wam zaraz powiem dlaczego, dlaczego nie do końca. Wygląda to sprawa tak, że istnieje coś takiego jak konwencja o broniach biologicznych. No jakie bronie biologiczne? Co pan gada? Co to jest broń biologiczna? Przecież to zabronione jest, bo to takie, że robaki. No, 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 no wiem, o co chodzi. No, no właśnie, ale problem jest w tym, że kiedy, jak to miałoby działać? Może nam pan powiesz. No właśnie miałoby to działać tak, że oni sobie tam podpisywali tą konwencję, ale Izrael sobie nie podpisał i po prostu chodzi o to, że Izrael chce przejąć władzę nad światem, zemścić się na Niemcach i najpierw zaczął od Chińczyków. Dlaczego zaczął od Chińczyków? No to ja już wam powiem, dlaczego zaczął od Chińczyków, ponieważ mieli akurat nietoperze, a nietoperze żyją, jak wszyscy wiemy, tylko w Chinach, więc tam podrzucili tego nietoperza i oni z niego zrobili zupę i oni go zjedli i się zarazili. I teraz właśnie roznoszą tą broń biologiczną i tak dalej. I misja tego polega na tym, żeby nas wszystkich pozabijać, a wtedy państwo Izrael przejmie władzę nad światem i nas wszystkich obrzezają i To polega na tym, a na czym polega obrzezanie? Pan mi może powie. Bo pan mi gada o jakimś obrzezaniu, o jakiejś broni biologicznej, a pan mi jeszcze dalej nie powiedział, o co z tym chodzi. No to proszę, może niech się pan wytłumaczy. Bo ja tutaj się czuję głodny wiedzy i w ogóle mam coś z ręką i no. No, z ręką ma pan to, że ma pan zespół Tourette'a, ale to nie o tym teraz. Chodzi o to, że właśnie chodzi o to, że problem jest taki, że dokładnie, że z bronią biologiczną jest tak, że ona jest groźna, ona jest jak wirus, ale to jest po prostu chodzi o to, że ma zabijać, no nie, że to nie jest zwykły wirus, tylko że sobie ludzie go stworzyli, że jedno i to samo, ale to już ma celowo zabijać. Więc to są takie właśnie mędy. Obrzezanie polega na tym, że oni nam będą siuraki obcinać, a ci, co nie mają siuraków, to nie wiem, co im zrobią, ale będą musieli kazać takie czapki nosić i nie jeść mięsa tam kiedyś chyba. I w ogóle jajka musicie jeść jakieś koszarowe jedzenie. Koszarowe. No to i o to chodzi. A może nam pan powie, dlaczego pan ma łeb łysy i dlaczego pan ma problemy z włosami, wypadaniem włosów? To też jest broń biologiczna, czy po prostu pan jest taki już urodził brzydki? W ogóle pan jest strasznie brzydki. Nie wiem czemu. No jestem bardzo brzydki, ponieważ mój ojciec był bity w domu i oczywiście jaki ojciec, taki syn, a jego ojciec go bił, więc mnie też bił przez tą taką mordę i ze stresu osiwiałem w wieku 9 lat i mam teraz takie włosy, no i łusinę taką. I mam tak, że rękami macham, tak dziwnie właśnie, o, a pan przytakuje jak debil, ale tu nie wiem, dlaczego to tak działa, ale okej, to nie ma problemu, o, kłaniam się nisko. Do widzenia, ja się nazywałem pan naukowiec, ten taki z TVP, oni mi tam fajnie płacą, ja tam chemię uczę i tak dalej, i tak dalej. Znaczy ja to napisałem tylko scenariusz, no i tak to właśnie wygląda. Macham głową, mam zespół Tourette'a, do widzenia.